Bloons TD 7, nowy Paragon, nowy boss, tryb gier, płatne dodatki. Jeżeli interesuje Was jakaś z tych rzeczy, to koniecznie zostańcie do końca, ponieważ dzisiaj sobie porozmawiamy o rzeczach, które zostały zapowiedziane przy okazji najnowszej aktualizacji, a które totalnie zignorowałem, bo byłem zafascynowany, wiecie, nowa małpka, małpia syrenka, która jest nawiasem mówiąc bardzo dobra, chociaż już widziałem jakieś głosy, że ludzie się spodziewali po prostu, że będzie ona troszeczkę lepsza. Ja ją traktuję jako małpkę supportującą, albo bardziej taką półsupportującą, dlatego ja nie mam problemu z tym i będę jej na pewno używał, gdy tylko będę mógł, ale dzisiaj właśnie sobie porozmawiamy o tych tematach, które właśnie powiedziałem na samym początku i na samym początku też możemy zostawić łapkę w górę, jeżeli oczywiście lubimy bluesy i w międzyczasie, żeby po prostu jakoś tutaj popchnąć moje challenge od widzów, które nadal robicie. Spokojnie, to nie będzie jakby główna rzecz tutaj. Oj, aha, dobra, już wiem, na czym polega ta mapa. Nic tutaj nie robisz, ale zacznijmy sobie od pierwszego tematu, ponieważ właśnie przy okazji aktualizacji, na samym dole aktualizacji mamy rzeczy, które będą w przyszłości. Mamy rozpisane dwa kolejne patche i zacznijmy sobie od update'u 45, ponieważ będziemy mieli nowego bossa. Ja go nazywam nowym bossem, chociaż jeżeli graliście w Bloons Monkey City, to możecie kojarzyć właśnie Blasta Populusa. I w Bloons Monkey City prezentuje on się w ten sposób i pamiętam, że ja grałem w jakiegoś moda, gdzie był ten boss dodany i byłem przekonany, że ten mod, w tym sensie, że ten boss normalnie nie istnieje, ale wygląda na to, że tak. Oczywiście nie będzie tak wyglądał, od razu mówię. Zostanie jakoś tam przebudowany, wiadomo, dostosowany do grafiki Bloonsowej. A, i widzę, że przegrałem, także musimy sobie tutaj to zresetować. I chwila, co ja mam w takiej sytuacji zrobić? Bo wszystkie ścieżki mam zablokowane i bardzo możliwe, o nie, czy to jest jeden z tych challenge'y, który był robiony na starą wersję gry i tak naprawdę ja nic tutaj nie będę mógł zrobić? Bardzo możliwe, także na pewno w kolejnej aktualizacji dostaniemy nowego bossa, chociaż oni tutaj nie mówią, że to będzie jakby nowy boss, tak jak ja to wam zapowiadam, tylko że to jest boss, który pojawił się tam w jakiejś grze i powróci tutaj, więc jeżeli on kiedyś był w uniwersum Bloons TD6, w tym sensie w grze już, no to bardzo przepraszam, ja go kompletnie nie kojarzę, mam nadzieję, że tutaj nie powiedziałem jakieś pierdoły, ale nie ma po prostu żadnej informacji, nie mogłem znaleźć. I w aktualizacji 45 w końcu dostaniemy coś, co już zapowiadałem od bardzo dawna, czyli Game Editor. Będzie można tworzyć własne tryby gry w Bloonsach. A, i tego challenge'a nie mogę z jakiegoś powodu przejść, może on był robiony na starą wersję gry, znaczy 36,3, a mamy wersję 44, więc na pewno były jakieś zmiany, także pójdziemy sobie dalej. No to mam bardzo duży procent ukończenia, no niestety ja nie mam takiego procentu ukończenia, tak to jest ze starymi właśnie mapkami, ale wracając właśnie do tego trybu gry, to tutaj mamy informację, że już udało im się stworzyć dwie koncepcyjne wersje Bloons Super Monkey and Floaty Bloon. To są jakieś po prostu minigierki, gierki. Trudno mi powiedzieć, jak to będzie wyglądało, bo byłem przekonany, że właśnie ten Game Editor będzie polegał na tym, że będzie można tworzyć na przykład, nie wiem, czy kojarzycie takie odcinki u mnie, wybierz swoją małpkę, wybierz swoje ulepszenie. Jeżeli nie wiecie, o co chodzi, po tym odcinku sobie obejrzyjcie, bo to są naprawdę bardzo fajne tryby gry i byłem przekonany, że one właśnie zostaną zaadaptowane do tego Game Editora, ale wygląda na to, że może to na przykład polegać na tym, że stawiasz sobie małpkę, a wszystkie balony będą po prostu latały po całej mapie. W tym sensie nie będzie żadnego toru, tylko na przykład będą sobie latały balony. Wiecie, takie troszeczkę inne rzeczy niż się spodziewałem, ale no na pewno będę, czekam na to, chcę zobaczyć, jak to będzie wyglądało, jakie ludzie będą rzeczy mogli tutaj zrobić i jak dużą wolność nam to da. I w ogóle dużą wolność też daje korzystanie z kodu flothar. Dziękuję każdej osobie, która zdecydowała się na kupno czegokolwiek z tym kodem. Dziękuję i szkoda, że nie mam listy, bym tutaj każdego z was po kolei wymienił i podziękował z osobna, ale no tak jak mówiłem, nie ma takiej opcji. I przejdziemy sobie do kolejnej rzeczy w update'cie 45 i są to zmiany w sklepie. Znaczy, okej, to jest pierdoła, ale akurat mi się to rzuciło w oczy. A, i muszę odpalić mapkę, bo jak widzicie kompletnie na to nie zwracam uwagi. I czemu nie mam małpiej syrenki? Ej, ja myślałem, że będę sobie mógł potestować na challenge'ach od widzów małpią syrenkę, ale wygląda na to, że nie. Oj, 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 będą problemy już. Aha, okej, weźmiemy sobie te kolce, czemu nie? Nie, zacznijmy spamować kolcami. Tutaj postawmy sobie to. Będą po prostu zmiany w sklepie, bo od samego początku, gdy twórcy po prostu wypuścili ten sklep, to nic nie robili i niektóre rzeczy mogą jakby być nieintuicyjne dla nowych graczy. Okej, no jakby ja i tak nie korzystam z tego sklepu, jak pewnie wiecie, bo mam oflagowane konto i teraz w ogóle jest bardzo fajna informacja, jak masz zmodowane konto, to masz informację, jak ci się odpala, ja tego nie pokazywałem, bo tam jest moje ID konta, że możesz potwierdzić, że chcesz używać na tym koncie modów i możesz po prostu wylogować się i zalogować na inne konto, do czego twórcy zachęcają, albo po prostu zamknąć bluesy, więc super, że coś takiego po prostu zostało dodane, bo często na przykład było coś takiego, że niektórzy odpalali swoje konto zapominając, znaczy swoje konto niemodowane, zapominając, że na przykład mają jakieś mody wygrane, a teraz po prostu już nie będzie takiej opcji. Okej, zwycięstwo, także udało się wygrać na tej mapce i przechodzimy sobie do update'u 46 i tutaj muszę jakby sprostować jedną rzecz, ponieważ ja nawet ostatnio zapowiadałem w jakimś filmie i nawet nagrałem na ten temat shortsa, że nowym paragonem będzie Glue Gunner, ponieważ mieliśmy tam wskazówki, udało się rozszyfrować jakiś tam język tych małpek i wyszło na to, że kolejnym właśnie paragonem będzie Glue Gunner, a okazuje się, że nie, że w update'cie 46, czyli jakby będziemy mieli 45 z tym game edytorem, nowym bossem i w 46 będziemy mieli nowy paragon, będzie Tack Shooter tutaj, ten gościu, ponieważ już się dowiedzieliśmy, że w środku tego siedzi małpka, nawet tutaj mamy taką informację, więc zastanawiam się, jak będzie wyglądał ten paragon. Ja się mega cieszę, bo tak jak mówiłem, jest to chyba moja ulubiona, albo jedna z moich ulubionych małpeczek, do której mam chyba największy sentyment, jeżeli chodzi o te bloonsy. I mamy 123 rundę, także postawmy sobie tutaj jakieś rzeczy. W ogóle traktujcie te challenge jako, że coś tam po prostu jest w tle, bo nie chciałem robić takiego filmu, gdzie gadam sobie do kamerki, tylko mówię, a dobra, przejdę ze 2-3 mapki, żeby po prostu coś tam było. A w sumie paragon mogę sobie tutaj też postawić, także dobra, kupimy sobie paragon, cała kaska została przeze mnie. Oj, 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 czekaj, czy nic się nie wydarzy tutaj? Nie, ale możemy sobie przejść do tematu odcinka, który mnie w sumie najbardziej zaciekawił i mam nadzieję, że was też, jeżeli chodzi o Bloons TD 7, ponieważ twórcy napisali wprost, słuchajcie, nie jesteśmy gotowi, żeby budować Bloons TD 7, jako że mamy jeszcze, nie chcemy jakby dzielić społeczności i jako że w Bloons TD 6 jest jeszcze masa rzeczy, które można by było po prostu dodać, więc nie ma sensu tworzyć nowej gry, co mi się bardzo podoba, że mają po prostu takie podejście, że jeżeli można rozwijać tą grę, jeżeli jest jeszcze pole do rozwijania tej gry, to czemu mieliby po prostu z tego rezygnować, ale no właśnie, czyli Bloons TD 7 nie będzie, ale dostaniemy w zamian coś innego, co się będzie nazywało Legends i zostanie to dodane w update'cie 46, czyli właśnie z Paragonem i będzie to polegało na tym, że będą to płatne dodatki, tak zwane DLC, nie wiem, czy kojarzycie taki koncept w ogóle, i będą to bardzo rozbudowane tryby gry albo rzeczy, które mogłyby być osobną grą. I będą oferowali to w Bloonsach oczywiście za rozsądną cenę. I na samym początku, wiecie, tak sceptycznie na to spojrzałem i mówię, kurde, no będą DLC dodają do Bloonsów, ale chwilę później dopiero zdałem sobie sprawę, że kurde, Bloonsy są naprawdę tanie. Z tego, co teraz sprawdzałem aktualnie, jak nagrywam ten film, to Bloonsy kosztują 25 zł. To jest nic, porównując na to, ile kontentu i ile jakby frajdy daje nam ta gra. Ja wiecie co, sprawdzę jedną rzecz, ile ja w ogóle mam godzin w Bloonsach i powiedzmy, że za 50 zł, bo taka jest normalna cena, ja mam 593 godziny w Bloonsach. Mało która gra za 50 zł da ci tyle kontentu, żebyś miał na prawie 600 godzin. A ja tutaj bawię się 600 godzin i wiecie co jest najlepsze? No nie czuję zmęczenia. Wiadomo, czasami są gorsze momenty, że po prostu mniej ochotę mam grać w Bloonsy, ale czasami, tak jak teraz na przykład jest nowa aktualizacja, jestem mega podjarany i po prostu czekam na to, co będzie, jak to wszystko po prostu będzie dalej wyglądało, więc ja nie mam z tym problemu, że twórcy zamiast wypuszczać siódemkę i zgarniać kasę, to po prostu postanowili, że będą dodawali płatne dodatki, które mogłyby być właśnie zrobione jako, mogłyby się pojawić w nowej grze, tak dokładnie coś takiego napisali, więc całkiem fajnie, że coś takiego jest i oni też powiedzieli wprost, że słuchajcie, Bloonsy no jakby też muszą na siebie zarabiać, nie? To nie jest jakiś tam EA czy inny Ubisoft, który wypuszcza grę i przy okazji masz jakiś pakiet deluxe z DLC, później masz jakiś pakiet ultra premium, który daje ci season passa i jeszcze co chwilę masz DLC i jeszcze 3 dni możesz szybciej sobie zagrać. No nie, to jest gierka indie, więc ja z przyjemnością, jeżeli będzie jakiś DLC, to ja po prostu będę wspierał tych twórców, no bo wiem, że na pewno nie wypuszczą jakiegoś gówna i będę mógł ich po prostu wesprzeć. I oni sami, tak jak tutaj mówiłem, właśnie powiedzieli, że no potrzebują też sposobu, żeby cały czas działać, że Bloonsy, w ogóle taka ciekawostka, najtaniej chyba w historii można było kupić za niecałe 3 złote. Rozumiesz? Jakbyś dorwał tą grę za 3 złote, ba, na Epiku oni rozdawali Bloonsy za darmo. No to kurde, jakby ja czuję się, może nie w obowiązku, bo to tak naprawdę To zależy tylko od ciebie, czy chcesz wspierać, czy nie, bo tak naprawdę ta podstawowa wersja gry też może ci wystarczyć na wiele, wiele godzin, tak jak ja jestem tego świadkiem, ale no ja nie będę miał żadnego problemu, oj, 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 balony szybko się przedarły, żeby raz na jakiś czas po prostu wydać te 2-3 dyszki i dostaniecie super unikalny tryb, który po prostu będzie jakoś na pewno fajnie zrobiony. I pierwszą już mamy zapowiedź, że w update'cie 46 pierwszą legendą, bo tak się będą właśnie nazywały te rzeczy, będzie Bloons TD Roguelite Adventure, czyli wydaje mi się, że to będzie troszeczkę inspirowane tymi właśnie wszystkimi modami, które pokazywałem, czyli wybierz swoją małpkę, wybierz swoje ulepszenie i tak dalej, i tak dalej, tylko wiadomo, że będzie to, obstawiam, jeszcze bardziej rozwinięte i jeszcze bardziej rozbudowane. A że sam mod jest naprawdę dobrze zrobiony, okej, znowu przegrałem, no to ciekawi mnie, jak to będzie po prostu wyglądało, no bo będą musieli jakoś nas przekonać, żeby to kupić, a że nie żeby używać modu, więc ja mówię, z przyjemnością będę wspierał twórców Bloonsów, bo dali nam już tyle rzeczy i za tak małą kwotę, porównując do tego, co się dzieje teraz na rynku gier, jeżeli obserwujecie, to wiecie, że nawet jak masz zapowiedź gry, to od razu masz zapowiedziane DLC do tej gry, unikalne skórki, jakieś właśnie wcześniejsze dostępy, season passy i później wychodzi ci, że zamiast za grę zapłacić na przykład 150 zł, to płacisz 400 albo 500 zł, bo są tam jakieś takie unikalne rzeczy, które, nie wiem, powiedzmy, że chcesz mieć. Więc mówię, ja jestem naprawdę pozytywnie nastawiony do tego, chociaż mówię, pierwsze jak to przeczytałem, tak mówię, co? Będą płatne dodatki, po co to komu? Ale no, coś za coś. Nie będziemy mieli Bloonsów siódemki, ale za to będziemy mieli fajne dodatki do Bloonsów szóstki. I jak widać, mają jeszcze pomysły, żeby to zrobić. Ja czekam na też oficjalną implementację modów, żeby to jakoś wszystko lepiej, sprawniej tutaj działało, ale wydaje mi się, że w tym odcinku to by było na tyle, taki krótki, szybki odcinek, chociaż nie. Jeszcze miałem sprawdzić jedną rzecz, którą gdzieś przeczytałem na Reddicie, ponieważ podobno Syrenka ma ciekawą umiejętność pod górne drzewko, że my możemy postawić sobie, tak, o kurde, to działa! Możemy postawić sobie małpkę lądową na, znaczy małpkę wodną na lądzie. Okej, i to chyba jedną tylko małpkę można tak. Nie, czekaj, można więcej małpek postawić? O kurde, dwie. Dobra, dwie małpki można postawić, ale chyba na czwartym tierze to jest tylko jedna małpka. Za chwilę sobie zobaczymy, czy tutaj tak, na trzecim tierze nie wolno. Dobra, rozumiem. Jeżeli bym sobie dał teraz czwarty, to będę mógł ją gdzieś tutaj postawić? Nie, czyli to na piątym tierze albo w złym miejscu to postawiłem. A nie, jednak wygląda na to, że można to postawić na piątym tierze. I wiecie co? Sprawdzę jeszcze tutaj. Gniew istoty z otchłani niszczy większość blonów i wyraźnie ulepsza zdolność przebijania małpką w okolicy. Kurde, nawet nie ma informacji o tym, że coś takiego jest. No, ale można sobie, jak widzicie, to ulepszyć. Nie wiem, czy o tym wiedzieliście, czy nie. Już nie będę, wiecie, robił osobnego filmu na ten temat i tak dalej. Może jakiegoś shortsa zrobię. Także co, dzięki za oglądanie. Dajcie znać, jak wam się po prostu podobają te wszystkie newsy, na co najbardziej czekacie. No ja czekam, nie ukrywam, na to DLC, na Game Makera i na Tack Shootera. To jakbym miał trzy rzeczy po prostu wybrać, no to to by było właśnie to. A chyba najbardziej na Game Maker, bo już Zapowiadałem ten tryb od bardzo dawna i jarałem się tym, a teraz w końcu będziemy mieli okazję, żeby to przetestować. Także co, łapkę w górę zostawcie i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku.